Ogólnie to trzeba jeszcze do sklepu zajechać.
Po co?
Musisz mi skosić po whisky.
Po co ci whisky?
Bo lekarz powiedział, że jak mnie bardzo będzie bolało, to mogę sobie znieczulić.
Kochani, jest prawie północ, jest nieciekawa sytuacja, tutaj pokazuję wam, że jest siódma czterdzieści siedem, ale jest północ, bo to jest auto ze Stanów. W każdym razie wybiegłem z domu na szybko, zapomniałem nawet czapki, na szczęście wziąłem maskę. Jest nieciekawa sytuacja, Marek najprawdopodobniej złamał rękę, czekają na mnie na parkingu koło, koło salki. Jadę tam najszybciej jak się da, nagram tylko dla was relację, wziąłem kamerę ze sobą, żeby wszystko, żeby wszystko nagrać. Podobnież nie boli go aż tak bardzo ręka, nie wiem, może jeszcze adrenalina z niego nie, nie zeszła, w każdym razie miał się bić na następnej gali, nie wiem, czy dojdzie do, do walki na następnej gali, skoro rozwalił sobie rękę. Już jedziemy tam, zaraz zobaczymy się po prostu na miejscu. I cóż, mam, mam, mam nadzieję, że to nie jest jakieś poważne złamanie. Dobra, jestem na miejscu, chyba i oni, i ich auto, i chyba, chyba ich.
Siemanko.
Co się stało?
No co, no nieciekawie, ty, chyba, chyba roz...
Ale nie, serio złamał rękę?
No nie wiem, kurde, gdzieś tam walnął jakoś krzywo, wiesz.
Czemu karetki nie wzięliście?
To nie wiadomo, czy jest złamana, czy jest stłuczona, no na pewno gdzieś tam źle uderzył,
Złamałeś?
Nie, no.
nie? No zdarza się, nie?
Ale co, nie boli cię w ogóle?
Kuje strasznie.
Musiał jakoś krzywo uderzyć, wiesz, się zdarza, kurde, wiesz, no czasami...
No ja to poczułem wtedy, nie? No jak waliłem w ten worek.
Ręka ci musiała tak zejść w dół, nie? A miałeś owiniętą taśmą chociaż...
Zeszło, zeszło.
O, o...
Ale kar- czemu karetki nie wezwaliście?
Nie, no bo wiesz, nie wiadomo, czy to jest złamany, nie? No zobaczymy.
Znaczy to nie aż tak boli, to po prostu, nie, jakby piecze, kuje.
Musiał, może, może tylko stukł, nie?
Nie, czu, czucia w ręce nie ma.
Może tylko stukł, bo wiesz, kiedyś miałem...
Znaczy stu, stu, nie, nie stukłem, bo jakbym stuknął, to co?
No dobra, to może chodź, po
Kiedyś jeden gościu zła...
To mógłbym ruszyć.
prostu pojedziemy do, do lekarza. To, to co, ty nie jedziesz, tak?
No nie, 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 no myślę, że już, wiesz, go zabierzesz tutaj, nie?
Dobra, dobra, chodź Marek.
Co, co?
No chodź.
Dasz radę podjechać do jakiegoś szpitala czy coś?
Jak coś, to dacie mu jakieś środki przeciwbólowe i tyle, nie? Cześć, Maro, otworzę ci drzwi.
Znaczy to bardziej kuje niż, niż
Ja mu otworzę drzwi, cześć.
Dobra.
boli. Ja tam dam sobie radę, to nawet moglibyśmy czekać z tym do jutra, tylko no wiesz.
Cześć, cześć. Siadaj, Marek. No zobaczymy, nie za godzinę.
Ra, ra, raczej to jest zła, złamanie.
Może wiesz, adrenalina cię jeszcze trzyma i tego nawet tak nie czujesz, nie? Wiesz co, ja nie wzywam nigdy karetki, jak coś się stanie.
Ale nie mogę ruszać.
Zobaczymy za, za godzinę, nie?
Nie no, ja idę z nim do szpitala, nie?
Spoko, niech, niech zobaczą, co się dzieje, bo ja, wiesz, w sumie nie jestem lekarzem, nie?
No dobra, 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 pewnie.
Może być?
Możesz wolniej jechać, bo jak...
A co się dzieje?
No bo jak wskakujesz na te dziury, to mnie tak nawala, że to ból nie do opisania.
Poczekaj, no to jedziemy do tego szpitala. E, gdzie jest najbliższy Marek?
No nie, to chyba trzeba do chirurga czy coś.
Nie, do, do szpitala muszą ci prześwietlenie zrobić.
No to do chirurga.
Nie, do prześwietlenie muszą ci zrobić, Marek.
No to gdzie się robi prześwietlenie?
No w szpitalu, na dyżur, to jest Marek, jest pierwsza w nocy.
Ma... To wszędzie to zrobią? Chyba wszędzie.
Myślę, wydaje mi się, że, że powinni to wszędzie zrobić, tylko wiesz,
Nie, mi się wydawało, że jest tylko jeden tutaj szpital.
w którym miejscu cię kuje najbardziej?
No nadgarstek, nie? I to przechodzi jeszcze tak na, na palce.
Ale to masz taki promieniujący ból, czy jaki? W sensie, że promieniuje ci od tego z...
No, tro, trochę tak.
Masz, na pewno to jest złamane, czy nie?
Tak jakby ktoś mi tutaj igłę wbijał wszędzie, nie? Tutaj najmocniej. I, i te...
W którym miejscu?
Tutaj w okolicach nadgarstka i jakby to się dalej rozchodziło. Tutaj jakby ktoś wbijał mi ciągle igły, a tutaj już troszeczkę mniej, ale no to też tak kuje. No nie wiem, czy ci kiedyś zdrętwiała ręka, no na pewno ci zdrętwiała kiedyś ręka. No to jest takie, no kilka razy mocniejsze od zdrętwienia.
Dobra, e, ja muszę wpisać w Google, muszę włączyć nagrywanie, muszę w Google wpisać ten szpital. Na pewno nie będzie cię, cię, się to mocniej boleć?
No przecież wiesz, gdzie jest szpital, jedź tutaj prosto.
No dobra, ale nie wiem, czy tam jest ostry dyżur.
Yy, wszędzie jest. Jedź prosto i tam na tym dużym skrzyżowaniu skręcasz w lewo i, i dalej prosto. Później będziesz wiedział jaki.
Dobra. Zdejmij kurtkę może, co?
Nie, nie chcę się już zajmować.
Poczekaj, ja się zapytam, gdzie jest ten. Przepraszam. E, złamania. Gdzie, gdzie mam się udać?
Złamania gdzie? A ręki.
Ręki. Ręki.
Prosto do pasów i w prawo.
Prosto? Cały czas? Prosto i w prawo.
Pasy co będą tam widać? W prawo.
Okej. Dobra. Dobra.
Dzięki, dzięki.
Prosto i w prawo.
E, w każdym razie e, ja wiem, gdzie jesteśmy. Znam ten szpital. Tam się wchodzi, tam jest ostry dyżur. Poczekasz przed, tak?
Mam czekać przed?
Albo w samochodzie, nie wiem, jak chcesz. Ja sobie poradzę.
No dobra, jak chcesz.
No bo i tak ciebie w sumie tam nie wpuszczą, więc bez sensu, żebyś wchodził. To aż tam zaraz jest. Albo nie wiem, sobie gdzieś tam na recepcji usiądziesz.
Ale to tu? Na pewno?
Tak, tam się zaraz wchodzi i tam lekarz przyjmuje.
No dobra, to ja idę. No to na pewno sobie poradzisz?
Tak, no i tak ciebie nie, nie wpuszczą. Idź do samochodu, usiądź sobie, bo pewnie to trochę zajmie.
Na pewno, tak? No dobra.
No, ale powoli przestaje boleć.
Dobra.
Znaczy tak ustaje to.
Na pewno sobie poradzisz.
Poradzę sobie.
Dobra, to ja czekam w aucie. Ile to zajmie mniej więcej, wiesz? To ja się zdrzemnę, bo mi się spać chce.
Okej. Okej, tak więc teraz kończy się prank na was. Aha, zamknięte drzwi. No spoko, ja inaczej sobie poradzę. Teraz kończy się prank na was, a dalej kontynuujemy prank na kamerzyście, ponieważ z moją ręką jest wszystko ok. No po prostu stwierdziliśmy z trenerem, że zrobimy sobie takiego małego pranka. I mam tutaj przygotowane, już pokazuję co, watę do zrobienia gipsu i w drugiej kieszeni jeszcze trzymam bandaż. Zrobiłbym to sobie tutaj na spokojnie w środku, ale jak widać nie raczą mi otworzyć. Podobno szpitale są całodobowe, ale cóż, mniejsza. Zrobię sobie teraz na szybko ten gips, przynajmniej to ma emitować gips i tyle w sumie. Myślę, że udało się wkręcić kamerzystę. No nie oszukujmy się, łyknął to jak dziw. Okej, tak więc mój gips jest już gotowy, nałożyłem watę i na to bandaż. Całość jest dosyć mocna i twarda, także jak najbardziej emituje to gips. Zajęło mi to około pięciu minut, także przez najbliższą godzinę będę musiał szwendać się po mieście, żeby kamerzysta nie zorientował się, że zrobili mi ten gips za szybko, no bo w szpitalu przecież nie zrobiliby mi tego pięć minut, tylko myślę, że co najmniej godzinę. Także przez najbliższą godzinę będę szwendał się po mieście i wracam do niego, no i zobaczymy, co będzie dalej. Minęła godzina, wracam do auta i auto jest otwarte. Kamerzysta sobie śpi, jak gdyby nigdy nic. Nic nie wskazuje na to, żeby zamierzał się obudzić. I co najlepsze, teraz można mu zakosić telefon. Co jeszcze tutaj ma? Drobniaki, czy klucz do samochodu. Kamera za dwadzieścia tysięcy. Także jakby ktoś się włamał do tego samochodu, to może sobie zarobić całkiem niezłe pieniądze, ponieważ auto jest warte jakoś siedem dych, telefon pięć koła albo i mniej, kamera dwadzieścia. Co jeszcze można byłoby stąd ukraść? A w sumie nic ciekawego tutaj już nie ma. Wstajesz?
Już wróciłem. Wstawaj.
Która godzina?
Wiesz co, nie wiem. Jakoś druga trzydzieści, coś takiego. Wstajesz?
I co?
Zrobili mi gips.
Jednak złamana?
No, złamana, złamana.
Kiepsko, bo przecież to miałeś walczyć, tak teraz?
No, najwyżej będę.
A ile będą ci to trzymać?
E, wiesz co, w trzy tygodnie?
A możesz walczyć? Mów, mówili coś?
Znaczy, to już zależy ode mnie. W ogóle chcesz to nagrywać? Bo ja nagrywam póki co telefonem. To przerzucamy się na kamerę?
Dobrze, za, zaraz, daj mi chwilkę.
Ogólnie to trzeba jeszcze do sklepu zajechać. No, najlepiej tutaj na stację, nie?
Po co?
Musisz mi skosić po whisky.
Po co ci whisky?
Bo lekarz powiedział, że jak mnie bardzo będzie bolało, to mogę sobie znieczulić.
Nie dał ci recepty żadnej?
Znaczy receptę swoją drogą, ale nie chcę brać tych leków, bo to są antybiotyki, które osłabiają. Powiedział, że jak będę miał ochotę, to mogę sobie trzasnąć whisky i wtedy po prostu będzie mnie mniej bolało.
Dobra.
No jakbyś mógł, to weź kup jakąś whisky, okej?
Ja mam iść kupić whisky? Ile chcesz? Dwuseta czy ile?
No, ja nie dam rady, człowieku.
Dwuseta?
No może być, może być.
Czekaj, masz ten portfel, bo ja nie mam tego, kartę mi daj.
To mam w telefonie kartę, trzymaj.
Nie zmieniałeś kodu, tak?
Nie, to, to kupisz, tak?
Dwuseta whisky czy...
Dwu, dwuseta whisky. Skoro typ idzie mi po łychę, którą rzekomo zalecił lekarz, to on musi być naprawdę grubo na bani. Co się właśnie stało? On serio poszedł kupić. Co tam ciekawego kupiłeś?
Soplicę i kole.
Ale to jak ja mam to wziąć, jak ja mam tylko jedną rękę sprawną?
No tak. Dobra, to ja położę na kolana. Dam ci w domu.
Schowasz?
No dam, dam ci w domu.
Jeszcze gdzieś jedziemy?
Gdzie chcesz jechać?
Do apteki.
Masz jakieś recepty czy coś?
Tak, mam receptę, musisz mi wziąć leki.
A jest tylko jedna otwarta, nie?
Gdzie ona jest? Daleko?
No w centrum.
To jedziesz?
Boli cię ta ręka czy nie?
No boli, boli.
Mocno?
No a co? No zobacz, mam złamaną i, i to jest po prostu gips i, i ten gips tak naprawdę gówno mi daje, bo mnie nadal boli. To jest złamanie.
Ja bym chciał się przespać, Marek, ja jestem zmęczony, nie? Bo...
No i też jestem zmęczony, jeszcze mnie boli. Dobra, podjedziesz do tej apteki?
Dobrze, podjadę.
A mnie ta łapa nawala, masakra.
A, ale to jest głupota, to po co nagrywasz?
Bo chcę po prostu film nagrać, żeby po prostu wszyscy mieli świadomość tego, że no teraz przez najbliższy czas będę miał niesprawną rękę.
Dobra, i ma, gdzie masz receptę, Marek?
Dobra, jebać tą receptę, weź mi kondony.
Co?
No dobra, skoro już tu jesteśmy, to weź mi kondony.
Dobra, Marek, co, odwaliło ci na głowę już totalnie?
No nie, ja nie chcę brać tych leków na receptę, ale skoro już nie mam, no wyrzuciłem do śmietnika od razu.
Dobra, pokaż, gdzie masz? Nie masz?
Skoro już tu jesteśmy, to weź...
Dobra, to nie jest film, Marek, yy, pokaż tą rękę.
No co?
Au, au, a pier... O! Oni ci nałożyli gips w ogóle na to?
No człowieku!
Przecież to nie jest gips. Ale to nie jest gips, przecież gips jest twardy.
Boli, jak uciskasz. A to nie jest twarde?
Nie wiem, takie. Dobra, yy, mów jaki yy, ten, leki.
Dobra. Nie chcę tych leków.
Daj, daj.
Ja nigdy nie brałem leków na złamania.
Daj receptę.
Oni tylko mówią tak. Nie mam recepty, wyrzuciłem. Weź kondony. No proszę, no.
Marek, dobra, film filmem, ale jeżeli cię naprawdę ręka boli, no to weź tą receptę, zrealizuj.
Ale ja nigdy nie brałem leków na złamania. Już miałem złamaną rękę kiedy...
No dobra, ja wiem, no żarciki k***a do filmu, że, że kondony i w ogóle, ale no Marek, weź, weź tą receptę, zrealizuj.
Ale ja jej nie mam. Wywaliłem ją.
Co, ja mi się prezerwatywy kupić?
Skoro już tutaj jesteśmy.
Nie mam pieniędzy, Marek, przy sobie, daj mi...
Ale masz moją kartę.
Niestety nie wziąłem twojego telefonu.
No to zapłać swoją.
Jak mam zapłacić swoim, jak mam tylko blika? I te...
A gdzie jest mój telefon?
Nie wiem, masz przy sobie?
No nie mam.
No to w, w aucie został.
No to weź go.
Ale po co ci prezerwatywy? Co, kogoś bierze dzisiaj na noc?
Jutro.
No to nie możemy tego jutro kupić normalnie?
Skoro już jesteśmy obok apteki, to co za problem?
Marek, jest druga w nocy.
Może to jest problemem. Idź sam sobie kupić, ja nie będę odpieprzać. Tak cię boli ręka, tak cię boli ręka.
No dobra, ty... A weźmiesz kamerę, bo mnie serio boli już. I, i możesz nagrywać przy okazji, bo ja chciałem powiedzieć coś o tej ręce. No generalnie boli mnie, nie?
A czemu się tak uśmiechasz?
Z bólu.
Dobra, coś kręcisz, coś kręcisz, tylko nie wiem co jeszcze.
Gdzie jest ten mój telefon? Wezmę sobie opakowanie, przyda się na przyszłość. Może jeszcze wezmę sobie tabletki przeciwbólowe, bo mnie tak bardzo boli.
Serio, dru drugiej, drugiej, trzeciej, trzeciej w nocy Marek stoisz po prezerwatywy do apteki.
Prezerwatywy dziesięć sztuk. Spiny?
Serio, Marek, to, to jest dziwne. Boli cię ręka i... I co, kupiłeś wazelinę i, i prezerwatywy, czy co kupiłeś?
Zaraz się dowiesz.
Nie, takie żenujące to jest, wiesz?
Co jest żenujące?
Że wziąłeś, że bierzesz prezerwatywy.
Kartą będzie. Okej, okej, mogą być. Ekstra safe.
Nie, dla mnie to jest trochę takie żenua. Dobra, ja, ja czekam w tym, w, w aucie.
Jasne.
No widzę, widzę. Ale po co ci te prezerwatywy?
No bo skoro już jesteśmy obok apteki, no to stwierdziłem, że, że wezmę. A to przeciwbólowe, tak?
No to weź. To boli cię czy cię nie boli, bo już nie wiem.
No muszę jeszcze wziąć coś do popicia, tak?
No dobra.
Tabletki. Jedź do domu.
Mogę już iść spać, proszę cię, Marek, bo już jestem naprawdę zmęczony.
Ja jeszcze, jeszcze nie. Musisz jechać do domu najpierw.
Marek, wyspać bym się chciał. Jadę do domu, idę się położyć.
Ja też bym chciał się wyspać. Człowieku, jest prawie trzecia godzina.
No właśnie, siedziałem z tobą, nie wymyślaj, okej? Już nie wymyślaj, bo naprawdę jestem zmęczony. Proszę cię.
Dawaj, dawaj, jedziemy do domu. No ja idę, ale masakra z tą ręką.
Dobra, Marek, ja idę spać.
Kurde, połamałem sobie i zobacz, jestem uwalony w tym gipsie.
Chcesz tą wódkę?
No nie, jednak nie. Człowieku, będę miał teraz gips, nie będę mógł zrobić treningu, nie będę mógł iść na walkę, nie będę mógł zrobić nic, ale na telefonie nie będę mógł pisać.
No masz też drugą rękę.
No wiesz, to lewa jest. To tylko, tylko na, na minimajka.
Dobra. Dobra, jutro pogadamy o tym, okej? No i co robiłeś?
Ła, ręka mnie boli.
No, no co robiłeś? No, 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 no pokaż co robiłeś, no. Może pokażesz ludziom co robiłeś, no.
No nic, to sprawdzałem maila.
Tak? Sprawdzałeś maila? To jest sprawdzanie maila, Mareczku?
Co?
Fajny prank, co?
Ale co?
No co, no analizowałeś się tutaj.
Wcale nie.
<laughs> No, no, no nie wcale, no. no a to, to jest strona do nie wiem, do, do, do czego to jest strona?
Nie wiem, no ale rękę mam przecież połamaną.
Dobra, Mareczku, ech, nie masz połamanej ręki, bo się analizowałeś.
Mam połamaną.
Nie masz.
No mam, nie mogę nie, ją ruszać.
Dobra, no nie masz, no ściągnąłbyś gips, nawet gipsu pewnie nie miałeś. Wiedziałem, że coś się ściemniasz wczoraj i...
No a co to było jak nie gips?
Nie wiem, co to było. Wiem, co robiłeś przed chwilą, bo wpadłem tutaj i udawałeś i chowałeś tą rękę. Tutaj zamykałeś stronę. Dobra, Marek. <laughs> No tak, tak, śmieszne, śmieszne, śmieszne.
Mam rękę złamaną.
Wstyd jak? Powinieneś się wstydzić. Ja nie, ja nie wiem, czy ty nie masz wstydu w ogóle, człowieku? To już byś poszedł do pokoju i byś w pokoju to, to zrobił, a nie tutaj.
A co za problem, żeby tutaj siedzieć?
No, no nie wiem, no wiesz, że tutaj ludzie schodzą. Mógł Kuba zejść, mogłem ja zejść.
W dupie mamy tych ludzi.
Tragedia po prostu, tragedia. I, i słaby ten prank.
Ręka mnie boli, cała połamana.
Spałem specjalnie w aucie, żebyś ty sobie film nagrał. No, tragedia.
Ale film jest.
Znaczy nie jest złamana, wiedziałem.
No, a znaczy jest złamana.
No, w dupie.
No zobacz.
No, tak, tak, tak. No, ty ruszasz nią normalnie. Dobra, weź, skończ pieprzyć.
O, no. <laughs> Idiota. No, no nie mów, że, że, że wracasz do... A, zresztą. Idiota, fu.